Dzień dobry, znajdujemy się w Miejskim Domu Kultury. Mam na imię Oliwia i za chwilę pójdziemy do pracowni plastycznej. Znajdujemy się w pracowni plastycznej i dzisiaj spełniło się moje największe marzenie, bo zawsze chciałam poprowadzić zajęcia plastyczne. Dzisiaj będziemy rozmawiać o malowaniu grawitacyjnym. A wiecie, co to jest grawitacja? Ja zaraz Wam przypomnę. Grawitacja to ogromna siła, dlatego przedmiot podrzucony w górę zawsze spada na dół. O tak, grawitacja to ogromna siła, dlatego na razie szansę na lot w kosmos mają jedynie astronauci. Ale kto wie, może i my niebawem będziemy zdolni sięgnąć gwiazd. Ja bardzo bym tego chciała, a wy? A teraz pokażę Wam, jak zrobić grawitacyjny obraz. Potrzebujemy albo farb akrylowych, albo farb plakatowych ulubionego koloru. Jeśli chcemy malować pędzlem, potrzebujemy jakiejś miseczki, garnuszka i dużego pędzla. Może być okrągły albo płaski. Żeby zrobić taki obraz, potrzebujemy właśnie, żeby pędzlem rozdrabniamy wodę i farbę. Ale można też użyć buteleczki po płynie do szyb. I teraz pokażę Wam, albo właśnie po mydełku. I teraz pokażę Wam, jak rozdrobnić właśnie taką farbę. Potrzebujemy wody, jakiegoś psikacza. Nalewamy swój ulubiony kolor. Farby nalewamy trochę mniej niż mamy wody. Ok. Szczelnie zakręcamy i szejkujemy. I taki właśnie piękny kolor zaraz wykorzystamy do naszego obrazu. Ale ja zanim będę psikać, narysuję paski. Teraz Popatrzcie, jak ta farba spływa. Żeby było bardziej kolorowo, użyję też psikaczy z innymi kolorami farb. Patrzcie, jak te kolory spływają i się ładnie mieszają. Czym więcej, tym lepiej. A teraz użyję buteleczek po mydle i innych kolorów. Pamiętajcie, że jak chcecie namalować taki obraz, musicie się zapytać rodziców o zgodę i go zabezpieczyć. My tutaj namalujemy na sztaludze, ale jeśli nie posiadacie sztalugi w domu, możecie nakleić folię na ścianę i przykleić następnie kartkę. Potem zabezpieczyć folię i podłogę. Jeśli taki obraz jest gotowy, spójrzcie, jak on ładnie spływa, poczekajcie, aż wyschnie i oprawcie w ramkę, powieście na ścianie. I teraz pokażę Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Grawitacja, nie można tylko jej wykorzystać właśnie do takiego obrazu. Tworzą ludzie też takie etui grawitacyjne, w którym jest brokat i różne gwiazdki. Patrzcie, to grawitacja sprawia, że właśnie te etui się tak przelewa. Gdyby tej grawitacji nie było, jakbym teraz puściła telefon, on by odleciał w powietrze, a teraz jak puszczę telefon, to spadnie na ziemię. I jeszcze na końcu chciałabym podziękować dyrektorowi i pani Justynce. Pa!